Ale, ale moi drodzy, nadszedł, nadeszła ta wielkopomna chwila, bzyku. Razem zbudowaliśmy ten sklep, widzowie, dokończyliśmy go już tak, dopię-, dopięliśmy to na ostatni guzik.
O tak.
Zobaczycie, jak wygląda przebieralnia, jak to wymyśliliśmy i tak dalej, bo troszkę się jeszcze tam pozmieniało i dodaliśmy troszkę więcej rzeczy, ale to jeszcze nie wszystko. Bzyku, dzisiaj pokażemy wszystkim palionowiczanom, na czym będzie polegał mój sklepik.
Uuu.
I oczywiście ty razem wybudowałeś ze mną.
Na czym on będzie polegał? E, aha, ja wiem.
Eee, no, no, do, <laughs> ty dobrze wiesz, eee, ale będę ci musiał e, zapłacić oczywiście za fuchę.
<chuckles>
Na razie jeszcze nie ma żadnej, nie ma tej waluty tutaj, ale jak go dodamy, to, to wtedy ogarniemy.
A, dziękuję. Spokojnie, jestem jestem cierpliwy, mogę poczekać.
Dobrze, dobrze. To na dniach, na dniach już gdzieś ogarniemy.
Odsetki się naliczają jakby co.
Mi się wydaje, że jutro już ogarniemy tą walutę, żeby była i żeby wszystko już tutaj, prawda, hulało jak najbardziej, dokładnie, żeby to wszystko śmigało.
Śmigało!
No to co? Idziemy po kolei. Najpierw chodźmy po Yetiego, bo jest chyba najbliżej.
Jazda.
Potem Szczypson, Steve, yy, Dave'a na razie nie ma i, i Milki też na razie nie ma, także oni pewnie będą na końcu. Yy, także chodźmy, Yeti pewnie w tym, w, w swojej tam, prawda, jakiej, jakże jamie tam mieszka, nie? W swoim iglo.
Ta, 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 no czy iglo, y.
Jest, jest, jest tam, jest.
Panie Yeti!
Dobra. Zaczynamy od Yetiego.
Chłop.
Siema!
Siema!
Elo.
Ja, co ty robisz?
Co?
Co ty robisz? Czemu ty pływasz?
Jak pływam?
No co się dzieje?
Czekaj, czekaj.
<laughs> Co się dzieje? Ty to widzisz, Bzyku, czy nie?
I a no widzę to, widzę to, widzę to, widzę to, no ale to jest zbugowane, coś się tutaj buguje
Co
Co ty
nam.
robimy?
robisz, stary?
Co?
<laughs> Jak to wy...
Cały czas, cały czas dobrze, no, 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 to jest bug.
Jakbyś stary pływał cały czas. Ja nie mogę, jak cię naprawić?
No ch i jak dżdżownica, właśnie nie wiem.
Czekaj. No przestań tak robić, Yeti, poczekaj! Czemu idziesz?
A jak on ucieka?
Nie da się, zostaw mnie w spokoju!
Yeti! Yeti!
Co? Zostaw mnie, złoczyńco ty!
<laughs> Czemu ty pływasz?
Co?
O dobra, z nami jest, widzowie, pływający Yeti.
Nie pływam.
Yeti zbu- O, o!
O!
Naprawione?
O! Udało się!
Naprawił się, naprawił się.
Aj, co?
Co robiłeś?
Sztuczka, nieważne, nie.
Dobra, nice, nice. Sztu- co?
Nie no, pokaż!
Ty to wiesz, jak to się robi?
Nie. Nie, nie wiem.
No.
<laughs> Nie, serio nie wiem, serio nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, Yeti, wybudowałem sklep swój, na którym będę zarabiał.
Hmm?
Ty też pamiętaj, wymyśl sobie biznes, już dobrze wiesz.
Dokładnie.
Ja już mam.
Wymyśl... Już masz! Okej, okej.
Znaczy nie, nie mam, ale wiem co.
Ale wybudujesz, okej, okej. Ta waluta y, palionowa będzie już niedługo, jeszcze będziemy myśleć, ale na dniach już będzie. I akurat noc się robi, no ale dobrze. Yeti, chodź zobaczyć, jak widzisz, tam jest mój sklep.
Co? Co?
Uuu.
Nie wierzę!
No.
No, będziesz tam mógł kupować przeróżne
Ale
Super sklep!
zbroje.
Daj mi
piękne.
Chodź zobacz.
jakąś bluzę.
No, ale to musisz kupić, no nie ma łatwo, jeszcze nie można.
Nie no, daj.
Na razie, na razie kupować nie można, ale jak będzie waluta, to jak najbardziej. Na razie sklep nie funkcjonuje jeszcze.
<gasps> Ale i ty.
<laughs> Ale i ty, ale i ty.
Ale i ty.
A!
Widzowie, oczywiście zapraszam na sklep palion style, macie link w opisie.
O.
I kupujcie.
Ej, ale nie kradnij, no. Ej, Yeti, no.
No może sobie poprzeglądać, nie? Ale kraść nie można, bo wtedy się w sądzie widzimy, nie?
No. No właśnie, właśnie.
No.
No
To jest kasa, nie możesz tu
A jakie...
dajcie jakąś bluzę.
wchodzić.
Widzisz jakie zbroje?
Elitra!
Nie stać się na takie Yeti, no po
Co tu się
Będą przy...
prostu, no.
dzieje?
No będą przy... Jeszcze tutaj nie, nie, mało rzeczy jest tak naprawdę, ale będą, zen, będą zenchantowane.
Jak mało!
Wszystko będzie zenchantowane.
Mnóstwo!
To jest najważniejsze dla mnie, żeby...
trzydzieści jeden zbroi tutaj mamy do, dosłownie na stojakach.
No tak, no jest tego naprawdę dużo, ale...
Zbieralnia! Ale ładna!
Przebieralnie. No, myk tutaj do środka. No tutaj ciężej to było inaczej zbudować, ale ma, ma się prywatność, tak? To ważne.
Ładna, ładna. Ale tutaj widać chyba i
Jest, jest prywatność, nic nie
Cyk.
tak.
widać.
Jest haczyk, prawda?
No.
Tak wygląda, widzowie, przebieralnia, bo wy też nie widzieliście.
No, no ja widzę.
Ten żyrandol daliśmy inny, taki sam jak jest tam. Patrz, w ogóle jakie bogate żyrandole tu są, jetlag.
No.
No, jestem w szoku, nie wierzę, że zrobiliście coś takiego.
Haha!
<laughs> Dlaczego powiedziałeś to tak bez entuzjazmu?
Jesteś w totalnym szoku. <laughs> Patrz, tutaj możesz iść do góry i wybierać kolejne rzeczy.
<laughs> Świetne! Naprawdę świetne!
Yeti, przestań mówić sarkastycznie!
Jestem w szoku. Nie mówię sarkastycznie, jestem chory!
Czemu jesteś chory?
Jak to?
No bo w tym
Yeti, trzeba cię wyleczyć.
Za dużo śniegu.
iglo było za, w iglo było za gorąco i przez to się przeziębiłem.
Co?
Znaczy przegrzałem, przegrzałem się.
Zag...
O, to tak
Czyli
To jest
ładniej.
ty nie...
nielogiczne.
Ty, ale ty nie możesz się...
Serio!
No to widzisz, jak byłeś w swojej jamie, to było ci wszystko dobrze, jak wybudowałeś iglo, jest gorzej.
<laughs> Nie, spokojnie, ja to zrobię. Dobra, nie, ała!
Chłodzia... <laughs> Chłodziarkę tam musisz ogarnąć sobie.
Tak, ale serio, naprawdę jest pięknie. Jestem w, w totalnym szoku.
<laughs> Dobra, Yeti, ty idź, może się lecz. <laughs>
<laughs> Co to było?
<laughs>
Ej, nie mogę.
A tutaj mamy, prawda, rybki, ale... O nie, zniknęły. A nie, są, są, żyją.
Są rybeczki.
Żyją i mają się...
Ryby poka!
Mają się dobrze, proszę ich nie jedz.
Paka ryba.
Proszę ich nie jedz.
Ja chcę delfina.
Proszę ich nie zjadać.
Ta, delfin w czymś takim, na pewno.
Delfina. Delfina. Dobra, Yeti.
Dolphin!
Del... Yeti, co ty robisz?
Co ty robisz?
<laughs>
Co?
Nie mogę. Nie idź tam.
Jezus, ty jesteś jakiś... Nie no, ty się musisz leczyć, Yeti, ale chyba na głowę, a nie na przeziębienie, nie?
Zdecydowanie.
Nie, na przeziębienie.
Okej, <laughs> okej, okej.
Dobra, fajnie było, ale się skończyło. Wypadam stąd.
<laughs> Ja nie mogę, nie wiem, Yeti jest jedyny w swoim rodzaju, nie?
No wypadaj, nie.
To się, to się nigdy nie zmieni, naprawdę, to się nigdy nie zmieni.
No się zgadza, tak. Nie, nie ma innego tak. Nie ma drugiego takiego jak on.
O, to się nigdy nie zmieni.
O.
Dobra, czekamy na dzień i idziemy po kolejną osobę. Widzowie, biegniemy już do Szczypsona!
Jedziemy!
Do Busana. Trzeba mu powiedzieć też, żeby wbudował swój biznes niedługo, bo będziemy handel robić tutaj, prawdziwy handel, widzowie, na Palionowie.
Wypadałoby.
Trzeba to zrobić, żeby było...
Hej, hej, hej,
Potężny!
Ło, bo...
hej, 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 hej. Dzień dobry.
Czemu, co ty robisz? Ty świętujesz dalej to? Przecież ty już tak dawno wybudowałeś.
No wiem, <laughs> nie no.
Nas zarosło, nawet glony masz tutaj już.
Widziałem, że idziecie, chciałem coś śmiesznego zrobić. No nie no, nie zarosło, to jest design.
A, design.
Design, tak, ja.
Design, tak jak nasz Palion Style zbudowany, nasz Paliona.
Mhm. Design, no.
Jaki pal palion style?
Wybudowałem swój sklep, ja już mam swój biznes. Masz swój biznes, jeżeli nie masz swojego biznesu, nie będziesz zarabiał pieniędzy.
Co?
Jak nie będziesz zarabiał pieniędzy, będziesz nikim na Palionowie.
Ja...
Ale Szybson ma biznes!
Wymyśl swój biznes!
Powiem więcej, jak nie będziesz zarabiać pieniędzy, to będziesz nikim ogólnie.
O!
No, dlatego musisz wymyślić swój biznes i no, ja proponuję zrobić piekarnię na twoim miejscu.
Dobra.
Palion, ale czy ty wiesz, że, że Szybson już ma biznes od pierwszego dnia praktycznie na Palionowie?
No tak.
To też prawda.
Pod tłustym tostem, ale
<laughs>
I
tam nikt nie kupuje.
Tylko, tylko on...
gościu nas wyprzedził.
Musisz, musisz wymyślić coś lepszego, bo tam jeszcze nikt nic nie kupił.
On troszkę, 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 troszkę się nie kręci ten biznes, no.
Troszkę tam już pajęczyn masz, także pora odświeżyć.
Dobra, a mam ważne pytanie. Czy jest dopuszczalny nielegalny biznes?
No nie, no sama nazwa wskazuje, nielegalny biznes wiąże się z dużymi konsekwencjami, a na pewno wybudujemy...
Nielegalne biznesy, oj, oj, oj. Nielegalną działalnością.
Ale to jest z dużymi pieniędzmi. <laughs>
Wybuduje, wybudujemy tutaj rygorystyczne więzienie. Jeżeli znajdziemy jakiegoś gagatka, przynajmniej Bzyku, aka policjant znajdzie jakiegoś gagatka, to wtedy twój nielegalny biznes zostanie stoczony do tortur.
O tak. Aha. Nie będzie tak.
Mhm. A jaka jest waluta w końcu?
Mm.
Waluta to jeszcze nie wiadomo, ale prawdopodobnie palio dolar. Nie, nie wiem.
Palio dolar.
Nie, nie wiem, po prostu dolar pewnie, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale ogarniemy to na dniach.
Dobra, dobra. Dobra, funt palionowy.
Szykuj biznes to! Szykuj biznes! Idziemy dalej, zapraszam.
Dobra, ja spokojnie będę miał.
Szykować kasę i wszystko.
No już mam pewien pomysł na biznes.
O, to jest mój sklep, jak widzisz na załączonym obrazku.
Wow!
Tadam!
No i fajne.
Tak się prezentuje.
Ej, to logo jest bardzo podobne.
No,
No, najlepiej
W ogóle...
postaraliśmy się.
zrobione, no nie da się szczerze.
No, no, to, to prawda.
A to Palion sam wymyślił.
Staraliśmy się, staraliśmy się.
Lepiej się nie dało.
To było, to jest mój autorski, autorski pomysł, bo z głowy to totalnie robiłem akurat.
Bardzo mi się podoba lokalizacja sklepu, bardzo mi się podoba, że idąc do Palion Style'a można się, prawda, ubrać i od razu <laughs> pójść na osiedle.
Obok tosta. Wyobraź sobie, że Bzyku chciał to budować tak, żebyś nie miał przejścia, ale ja mówię, nie, nie, nie.
O, no, no, no. No nie, po prostu chciałem to tutaj obok,
Aha, okej,
Trzeba tu
no.
okej, Bzyku. Nie, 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 Bzyku, ty już widzisz ten tunel?
zbudować drogę, trzeba tu zbudować.
Tak, no, no.
Zobaczę cię po drugiej stronie, to masz problem, rozumiesz? Już nie masz tam wstępu.
O nie, dobra, dobra, nie bij mnie, nie bij mnie, przestań, nie.
Trzeba tu zbudować ścieżkę.
Ta, tak, będę
No, w
Ścieżka,
musiał to
sumie.
ścieżka.
zrobić, no.
No ale nie teraz, nie chce mi się teraz, ale będzie budowana ścieżka.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz
Nie,
No, zabudujemy to.
musisz reakcję.
bardzo fajnie, bardzo fajnie. W takim razie będę musiał to, skoro...
Zapraszam serdecznie tutaj! Na razie nie do środka.
Aha, dobrze. Ale skoro tutaj jest taki Palion Style, to ja będę musiał po drugiej stronie w postawie, na samym, na samym starcie tam zbudować ten, jak to się nazywa, pralnię. Żeby było gdzie prać ciuchy z Palion Style.
O!
A, no to masz pralnię, no to będziemy się...
<laughs>
Nasze biznesy będą się łączyć. Okej, super.
O, otóż to.
Połączone
No tutaj
Dobrze.
biznesy.
mamy rybki paliona.
Mega, jedna tylko jest.
Czasami zdychają, no bo chyba już zdechły niektóre.
A, okej. No dobrze.
Jedna zdechła. Bo ona wylatuje, bo pa... Nie, nie są dwie!
A nie, tu są dwie!
No a było ich już cztery, ale trzy zdechły.
A, bo to są te dorsze pod, podprądne.
Bo one wynie...
No nie, pod...
Bo...
<laughs> Pod prądem. Zapraszam serdecznie do środeczka.
Wyskakują.
Ogólnie, na samym początku,
Chodzę.
Teraz uuu.
zanim wejdziesz, za...
Przepraszam, przepraszam, proszę nie krzyczeć.
Krzyczeć, bo trzeba.
Zanim wejdziesz, zanim wejdziesz. Powiem ci tak, sklepik prezentuje się zaraz w następujący sposób, ale w sklepie będziesz mógł zakupić naprawdę bardzo dobre, zenchantowane, jak nie najlepsze zbroje zenchantowane właśnie, jeżeli będzie brakować ci jakiejś zbrojki, mieczyka, tarczy, łuku, elitry zenchantowanej i książek do enchantu, no to tutaj znajdziesz właśnie takie rzeczy.
Wow. I to wszystko, widzowie, możecie kupić również na palion style kropka p l.
No, może nie wszystko, mieczów tam nie kupicie, ale
Oczywiście!
<laughs>
takie koszuleczki.
<laughs>
Ale zenchantowane zbroje tak, dobra.
No to <laughs> zapraszam serdecznie.
Okej, tu jest strzała, okej, pod dostatk. O, tu nic nie ma.
No jeszcze tutaj, no jeszcze wiesz, mało rzeczy, ale będę dodawał, bo dopiero sklep się rozwija.
Dobra.
Ważne, że to wygląda dobrze, pa.
Dobra, Paweł, szczerze, ile, ile chcesz za tą robotę? Ile chcesz, prawda, za wybudowanie?
Z...
Ja kupuję ten obiekt.
Chcesz być... What?
Uuu. O, co ty, co ty masz tego tak dużo?
Nie ma! Diamenty są niczym w tym świecie, będą tylko dolary.
O kurde.
Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma pieniędzy. <laughs> Jeszcze,
<laughs>
Oglądaj
jeszcze,
Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma.
fajerwerkę, bo ci rzuciłem.
Ale jeżeli chcesz, mogę ci zatrudnić na kasjera.
jeszcze można...
Ej!
<laughs> A jeżeli, a jeżeli nie chcesz być kasjerem, to ewentualnie przyda mi się sprzątaczka.
Jo, rola roku, rola roku. To jest tak.
<laughs>
Obudź, ob-, obudźcie mnie, jak będą klienci.
A mogę być tym? A mogę być stojakiem?
Stojakiem?
Stojakiem? No.
Ewidentnie możesz, będziesz miał płacone.
Czekaj, czekaj, ej, to by było tak dobre, czekajcie.
Nie, będziesz stary, będziesz ruchomym stojakiem, będziesz po Palionowie chodził i zapraszał na Palion Style.
<laughs>
Dawajcie!
Jak
To jest ten manekin.
Ej!
gościu, jak gościu...
To jest ten manekin w sklepie, który stoi i straszy tych, co tu przyjdą.
Ej, nie mogę! Dobra, nie mogę! Ej, dobra, to jest tak mocne!
Ty musisz być chodzącym manekinem i będziesz, patrz, nie, słuchaj mnie, będziesz chodził po, pali po Palionowie i będziesz mówił, zapraszam, nowe przeceny na Palion Style, będziesz chodził.
Czekajcie. Nie mogę, odejdźcie! Ej, dobre, dobre, dobre.
A musisz w najbardziej strategicznym punkcie stanąć i taki billboardem wymachiwać nad głową.
Co tu się dzieje?
O, właśnie, tak będziesz. Tak jest, kukurydza, kukurydza, kukurydza.
Jaki to jest, jaki to jest super pomysł na chowańca w ogóle.
Tak, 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 tak.
Czajcie? Tu.
Zamieniać, jak to wygląda.
Łup.
No wi- wiadomo, że to ty, wiadomo, że to ty.
I, i, i chowańca robisz.
O, no, wchowanego w tym, nie mogę.
Dobra, trudno was znaleźć, naprawdę ciężko was znaleźć.
No. No pogadamy, jak będziemy grali w chowańca, jak nie będziesz umiał znaleźć.
No właśnie.
Dobrze, tutaj mamy ogólnie inne półeczki, jakieś, wiesz, nawet lunety tu możesz kupić, takie bardziej, bardziej, nie wiem jak to powiedzieć, jakie rzeczy, nie?
Jo.
Tutaj łopaty, ale nie są zenchantowane i wam się to pewnie nie przyda, dlatego będę musiał wszystko enchantować, żeby wam tutaj się po...
Full wypas.
Co? Jak ty tam skoczyłeś? Stamtąd?
Wiem jak. No, ale fajnie, to trzeba tutaj wejść na samą górę i
No i
A nawet możesz
wskoczyć tam.
co, i co?
tutaj, patrz, kupić elytrę albo shulker boxy, jak się przydadzą.
O, o, Shulker Boxa to ja, to ja bym nawet i potrzebował.
No, zielone. To wygląda jak plecak.
Dobra, ile chcesz za Shulker Boxa?
Ale nie ma jeszcze cen, no.
Jeszcze nie ma waluty, no na razie nie funkcjonuje sklep, ale będę zapraszał.
A tu?
Przebieralnia.
Okej, dobra.
Proszę wejść, zobaczyć, przymierzyć sobie coś.
<laughs> Jaka kotara. <laughs>
<laughs>
Kurde, no ważne, że zasłania co trzeba, no.
Tutaj jest kominek, żeby, żeby klient czuł się jak u siebie oczywiście.
Trochę
Okej.
komfortowo.
No, komfortowo. No i co, no i tyle, tak się prezentuje sklepik, nie?
Wygrzać sobie poślada.
Zapraszam serdecznie, jak będzie waluta.
Nie no, fajnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Będą warte rzeczy do zakupu, no specjalnie będę się starał właśnie, żeby ten sklep faktycznie funkcjonował.
A tu? Aha.
Czyli po prostu nie masz elitry, straciłeś rzeczy, możesz tutaj przyjść i kupić, tak?
Tu na zaplecze się wychodzi.
Tak na tym będzie pole- polegać, nie?
Mega biznes. Yy, tu jest pewien problem, widzę.
A, bzyku, bzyku.
No dobra, bo to, wiecie co trzeba zrobić? Trzeba rozwalić tą szybę, bo inaczej się nie da postawić tego, yy, tego stojaka w dobrą stronę.
Dobrze, dobrze, bzyku, naprawimy to.
Psujesz wystawę, rozumiesz? Przez
No ale...
Naprawimy to, ale bz...
ciebie sklep nie będzie funkcjonował tak, jak powinien.
Naprawimy to. Ale jak ci podoba te okno z tymi
O dobra, naprawimy to.
Bardzo!
wszystkimi? To bzyku wymyślił akurat, to bzyku.
Bardzo mi się podoba. Widzę jeszcze jeden błąd. Gdzie są netherite'owe zbroje, skoro tam na górze jest diamentowa?
No nie ma, ale bo są w środku.
Będą, bo za mało ich mam, bo za mało ich mam, dlatego.
No.
Ale będą, będą. Patrz,
Aha, dobrze.
W środku są dwie.
na razie są dwie, jest tam i tutaj, no dwie są tylko. Ale ogarnę.
Dobrze, nie, mega mi się podoba, mega mi się podoba.
No, elegancko.
Kozak.
Jeszcze wiesz, co powinieneś zrobić? Tutaj gdzieś yy, na górze napis zrobić, palion style kropka p l.
O!
No to już, ale to... No jest logo, no niby, no pomyślę, pomyślę, bo ten napis będzie ogromny, no wtedy. Palion Style.
No to prawda akurat, no.
Zobaczymy, zobaczymy, pomyślę. To się rozkmini z bzykiem, no.
No dobrze.
Dobra, to jedziemy po następne
Sklep ładny, wszystko ładne mi się podoba.
Nie, bardzo fajne, bardzo fajne.
osoby. Idziemy po Steve'a teraz, to będzie dramat, ale damy radę.
Dobra, ja akurat muszę iść na osiedle moje, więc możecie
A,
O.
lecieć tam, a ja se, a ja se lecę, y, prawda, budować pralnię w
okej, okej.
Trzymaj się.
Dobra.
takim razie.
<laughs> Pralnię
Wariacie,
No.
idziesz robić?
pralnię budujemy.
<laughs> Idę pralnię zbudować.
Naprawdę, ma pralnię brudnych pieniędzy pewnie.
No to, to już się nie interesuj, co tam się będzie działo
<laughs>
<laughs> Dobra, na razie iść tym długim tunelem.
poza tym. <laughs> Dobra, trzymajcie się, elo.
Jo!
Hello. Dobra, Bzyku, lecimy po Steve'a z bomby, wiesz?
Je, ja, jademy, Jademy, nie śpimy, wiesz, o co chodzi.
Jademy, jademy po Steve'ka. Steve'ek. O, leć.
Jest tutaj. O, ej, słyszałeś to?
Ej, już go słyszałem! Pa e, e.
Tak.
On śpi! On ma jakieś koszmary chyba. Czemu? Co to jest?
Halo, panie Steve?
At the gate is not my turn.
Co się...
Pa, jaki chill!
On śpiewa Michaela Jacksona, kurde!
Oh. Hello boys, how are you?
Siema! Budź się, Steve!
Siemano,
Budź się!
Jak się macie?
Steve'uś.
Ja sobie tutaj chilluję przy Sunrise.
Jak się macie? Steve!
Pa, jaki ma chill.
Jak wiesz, znaczy nie wiesz, nie wiesz, ale już ci szybko tłumaczę.
Yeah.
Na dniach wyjdzie waluta Paliona i będą pieniądze. Nic nie będzie warte tak bardzo jak pieniądze. I będziesz, Steve, musiał wymyślić swój biznes na zarobek.
Będą dollars? Oh my godness,
Będą dolary, będą dollars.
Dollars.
naprawdę?
Yes, yes, będą dolary.
Co ty mówisz, ale ja jestem najlepszym przedsiębiorcą, ja tutaj będę góry, będę najlepszy.
No. Liczę, li będziesz guru, będziesz guru, liczę na to, jak najbardziej, Steve'ek, liczę na to. E, no, pokażę ci mój biznes, bo już go wybudowałem razem z Bzykiem, pokażę ci mój sklep z ciuchami. A...
Biznes, ty zrobiłeś biznes, oh my godness.
Mhm.
Dobra, pokaż mi ten biznes.
Wiem, że Steve'ek, ty jeszcze nie masz nic tak naprawdę, ale przyda się.
Ale w ogóle ale musimy porozmawiać.
Co się dzieje?
Bo Bzyku, odejdź stąd troszkę dalej, jakbyś mógł.
Czemu ja? Dobra, okej, niech ci będzie, dobra, idę stąd.
Czy to będzie coś o Bzyku?
Bo, bo on mnie ostatnio tam zabrał na jakąś wredkę i mnie otruł. Ja prawie leżałem i z bólu płakałem.
Co?
Tak leżałem i prawie umarłem.
Jak rybkę? Otruta ryb... No jaka otruta rybka? To, to ci pewnie rozdymkę dał.
Przez niego. Nie lubię go, on mnie prawie chciał zabić. Co to ma być? To jest dangerous.
Co? Co mówisz?
Steve!
Co, co mnie obrażasz?
Bzyku! Co ty mu zrobiłeś? Czemu go otrułeś?
Nie, nie, on łże, on, on kłamie w żywe oczy.
Bzyku.
Steve, what?
Nie, nie, Bzyku. Pałka za pałka, dwa kije i stąd, bo jesteś debilem.
<laughs>
Dobra, nie, nie, mam tu gdzieś, nie, po prostu nie wytrzymam z tobą.
Jezus, nie mogę! Co tu się dzieje, Steve? Dobra, Steve, ale bądź dobry przez, przez, tę, przez tą chwilę akurat, bo Dan budował ten biznes, okej?
Odejdź z mojej ziemi.
No właśnie.
Ale na niego się nie da być dobrym, ale postaram się
Postaraj się, postaraj się.
No.
powstrzymać twoje
Zapraszam
Dałem ci
bad
serdecznie.
elytrę.
emotions.
Bo ty masz najbliżej do tego biznesu akurat, patrz.
A ty tak...
Lecisz tu i hop.
Business is business.
Siup.
Najbliżej.
Najbliżej.
Oh my god, it's so close. Ale to duże.
No to jest tutaj, to jest tutaj. Giga sklep. Zauważ.
Potężniak.
To mega big.
Tutaj będziesz mógł sobie, bo ty nie masz nic, będziesz mógł sobie ciuchy kupić, ale jeszcze nie teraz, bo nie ma waluty. Ale będzie waluta, to kupisz.
Uuu.
Tak się to prezentuje.
Okej, ale to big.
No, jest ogromne. Tutaj jest moje logo. Logo lewka, jak widzisz.
Nugu.
Tutaj
Mm,
Najlepiej
mamy ryby.
lion.
zrobione według mnie.
Rybeczki.
Lion.
Lion, lion, <laughs> dokładnie. O, a wiesz, jaki jest mój nick? Przeczytaj go.
Palionowy.
Ale bez palionowy, po prostu palion. I jak odejmiesz pa, to co jest?
Lionowy. Oh my goodness, seriously, it's lion.
No! Widzisz? Widzisz?
Nie
Lion!
Taka magia, taka magia.
widziałem tego. Mega fajne.
No i tutaj możesz kupić co zechcesz, nie?
Dobra, zobaczmy tu. Oh my goodness, ale dużo tych stron.
No, tutaj masz zbrojki,
No
Oh my
mieczyki.
co ty...
god.
Ej, nie, nie, Paweł,
O
To
zobacz, co zrobili.
nie!
Bzyku, to Bzyku.
O nie!
A to Bzyku, to Bzyku jeszcze mi powie.
Nie! Nie, tak się nie robi.
Oh my godness.
W żywe oczy wkłamie.
Tak się nie robi.
No widzisz, co się stało?
Ej, czaisz, to byłby taki troll.
Tak się nie robi. Naprawimy to, Steve, spokojnie, nastawimy to, na, naprawimy.
Nie, nie naprawimy tego, Steve to musi naprawić, bo ja tego nie będę naprawiać.
Okej, na pewno.
Nie ma tak, co to ma być, że mu ujdzie na sucho?
Bzyku, czemu ty jesteś taki niemiły do niego?
Bzyku.
Nie ma opcji, bo Steve jest też dla mnie niemiły.
Jesteś mega niemiły.
Będziesz to naprawiał.
Myślałem, że się naprawiłeś, ale
<laughs>
Co?
dalej jesteś taki sam.
Że się naprawi.
Ja nie mogę, dobra.
Jak widać, tacy ludzie się nie zmieniają.
Steve, denerwujesz mnie, nie?
Tacy... Tacy się ludzie nie zmieniają. Steve, dobra, sprawdź sobie, co możesz tutaj kupić. Na razie.
Dobra, pójdź zobaczmy, tutaj mamy jakiś diamond miecz i mamy lepszy miecz.
No.
Uuu, litry nawet mamy w sklepie.
Elytra, elytra.
Bardzo fajne, a
Wszystko.
Kubek Paliona.
tutaj co jest? Tutaj ktoś będzie pracował, pewnie jakiś kasjer. Kogo zatrudnisz?
Steve, mogę cię zatrudnić!
Nie, nie, ja, ja muszę swój własny biznes prowadzić. Może Bzyka zatrudnić, tam pewnie jest chętny.
Okej, okej. <laughs>
No, no może, może jestem chętny, a co ty za mnie mówisz,
Co my tu mamy?
Nie mogę.
co?
A tu jest wyjście exit, okej, czyli tutaj możesz Bzyku wejść.
Nie, bo ten mur, ten mur rozwalimy, Steve, i będzie to twoje ten, dojście, że możesz sobie przyjść tutaj.
Mmm, seriously?
No, serio, serio.
Ale nie musimy, wystarczy zrobić coś takiego, że rozwalamy tylko tutaj i jest przejście.
O nie, nie, tutaj nie ma <laughs> przejścia.
Oh my godness.
To jest wysoko, to jest tam gdzieś wysoko.
Nie, bo to jest mur.
To jest, to jest przepaść, wiesz.
Oh my godness, to mega wielkie jest. Dobra, a tutaj co się znajduje?
No, no. Przebieralnia.
Ten change, changing room, change.
Change.
Przebieralnia.
Możesz się przebierać i zmieniać swoje ubrania.
Uuu. Ej, ale to można podglądnąć.
No, niby ta, niby nie, ale tak.
Można.
A przebieralnia jest osobno dla girlsów i dla boysów, czy jest razem?
<laughs> Nie, jest razem, Steve, jest razem.
Oh my godness.
<laughs> Oh my godness.
A? A nawet można tutaj, widzisz? Nawet można tutaj
No.
Oh my godness, Bzyku, why you
podglądać.
Patrz,
No dobra,
podglądasz mnie?
przebiera się tam jakaś koleżanka, ty robisz tak, Steve, nie?
dobra.
Oh my god, I is going to every day.
<laughs> Nie
Przyjdę to z girls.
No Steve, ale tu trzeba będzie zapłacić zaraz.
wytrzymam, nie wytrzymam. Nie wytrzymam. No, no dobra, przyjdziesz tu, jak będzie waluta i będziesz mógł sobie coś zakupić oczywiście, Steve'ek.
Za używanie tego.
Of course, waluty to będzie moje drugie imię.
<laughs> Dobra, Steve'ek, wracaj do siebie, ja idę po kolejnych Palionowiczan. No.
Żegnaj.
Yo!
Żegnaj, no nie w tą stronę, <laughs> Steve.
Gdzie on leci? Gdzie on leci? On leci na palionowo.
A, idzie tam, dobra, idzie tam. Dobra, Bzyku, czekamy na następnych. Bobocik! Coś tutaj się kryje, za tobą coś się kryje, a mianowicie mój biznes, zapraszam!
Co jest? Mogę? Mogę? Odwrócić się?
Tadam!
Wow!
Sklepik, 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 Palion Style.
Wow! O!
Tutaj mamy, prawda, lewka.
Kurde!
Rybki, które umierają co chwilę, już nie wiem, czy jeszcze jakaś jest.
<laughs>
Nie, są nadal te dwie, są nadal te dwie.
<laughs>
Nadal żyją.
Umierają co chwilę.
No nie wiem, było ich, było ich dużo.
Ale ładne!
Tu jest sklepik i patrz, tu jest pełno zbroi.
O, stary.
Ogólnie w sklepie będziesz mógł zakupić wszystko tak naprawdę, bo i, i zenchantowane zbroje, miecze, tam prawda, inne rzeczy, kilofy i tak dalej. Chodź, zapraszam do środka.
Ja cię kręcę, jakie to wielkie i ładne.
No, takie wysokie. Pa, normalnie eleganckie tutaj żyrandole są. Na, na, na drogo, na drogo. Tutaj mamy jakieś...
Wow.
Możesz sobie pooglądać, nie? Co możesz zakupić w ogóle tutaj, nie?
Ja cię kręcę.
Przebieralnia.
Przebieralnię?
No.
Co ty gadasz? Na przykład biorę sobie taką zieloną koszuleczkę.
Wszystko.
No. I możesz iść do przebieralni.
Klikam tu.
Idziesz się przebrać?
Nie pod... Nie podglądaj.
Nie pod-, nie podglądam, nie podglądam.
Przymierzyć.
No
A wyobraź
A ja też nie, ja też nie.
nie patrz.
sobie, że tu będzie jakaś dziewczyna i możesz tak patrzeć. <laughs>
<laughs> Jak pasuje mi?
Ale mała ta koszuleczka na tobie. Jaki mamy rozmiar?
No.
Ja, ale pięknie wyglądam.
<laughs> Ale bo nie zapłaciłeś za to!
Mm. <laughs> A, przepraszam.
Także odkładasz na stojaczek.
Więc jesteś złodziejem, idziesz do sądu.
Odkładam.
Nie, będziemy robić walutę na dniach.
Jaki złodziej.
Będziemy robić walutę na dniach i każdy będzie mógł sobie jakoś zarabiać, nie?
Ej, gdzie jest moje... A tu jest. Dobra, już odkładam, odkładam.
Będzie każdy mógł sobie jakoś zarabiać. No patrz, tutaj możesz jakieś inne rzeczy, elitry nawet, kurczę. I inne, tu możesz się wspiąć, no zobacz sobie, pooglądaj.
To jest grane, naprawdę?
Ale będzie więcej, bo będą... <laughs> Skaczę po tym sklepie jak małpka.
Co byście chcieli kupić, panowie?
Będziesz kasjerem,
Wszystko sprzedam.
O ty.
Bobo! Będziesz moim
No ty się
Będę
kasjerem.
idealnie nadajesz.
kasjerem.
Niski wzrost, tylko że...
Będę ci płacił.
No.
Że nie widać cię trochę, no.
Halo, widać mnie?
No nie, byś musiał półpłytkę sobie tutaj dać,
<laughs>
Będę ci płacił, Bobocik.
nie?
No już masz pracę, <laughs> elegancko. <laughs>
Dzięki.
No dobra, no jak ci się podoba sklepik?
Ale piękny sklep.
Tylko będą jeszcze zenchantowane rzeczy, będą lepsze o wiele, nie?
Oceniam. Oceniam dziesięć na dziesięć. I nie kłamię.
No i taką tutaj, prawda, ocenkę chciałem usłyszeć. Dobra, została mi do reakcji Milki i Dave, ale właśnie nie wiem, czy będzie Milki, widzowie, bo Milki nie ma aktualnie.
Idealnie.
Dave będzie za chwilkę, ale Milki to w jakimś innym odcinku najwyżej, widzowie. Zobaczcie ten sklepik, także czekamy teraz na reakcję Dave'a. Moi drodzy, przyszedł czas na ostatnią osobę, co prawda nie ostatnią, no niestety Milki teraz nie ma z nami, ale w innym odcinku zobaczymy jej reakcję. Ale ostatnia osoba w tym odcinku, czyli Dave, widzowie, Dave właśnie już tam biega, już przyszedł na serwer, czekaliśmy na niego, także sprawdźmy jego reakcję na mój biznes.
Jest i on, zielony.
Cześć, Dave!
Rotare, Staradere. O, cześć, cześć, cześć.
Co ty, ty jesteś, jak ty czy szamanisz?
Hiszpańskiego się uczę, bo do Madrytu lecę.
Aha, okej, okej, dobra, rozumiem.
Co robimy?
Na mecz Realu pewnie.
Czemu mi w ogóle... Nie, chwila! Wtargnięcie do domu w Stanach groziłoby postrzeleniem.
Tak, chcieliśmy przeprosić o wtargnięcie do domu.
No.
Nie, nie chcemy przeprosić o stargnięcie do domu, słuchaj.
A? No to masz łeb, no i w Stanach...
Nie chcemy, o ty kurde, dobra, co, taki kozak jesteś? Ja zakładam... Nie, nic nie zakładam, bo nie mam zbroi.
Dave, pro, nie, nie kłóćmy się, nie kłóćmy się, nie, nie, nie szerzmy nienawiści, nie nakręcajmy spirali nienawiści, yy, tylko
Co za... No, haha, i właśnie.
Dobra, dobra.
chcę ci zaprezentować,
Ja mam nie nakręcać, on mi kolca wbija w plecy, dobra.
chcę ci, <laughs> chcę ci zaprezentować mój biznes!
Ty mi kolca wbijasz w plecy swoją ciernistą zbroją.
Mam już biznes swój.
A jest legalny?
Jest legalny jak najbardziej.
Bo jak nie, to dzwonię.
Patrz, na przykład jak ktoś cię zabije, stracisz całą zbroję, nie wiem, elytra ci się zniszczy, stracisz lunetę, chcesz mieć lunetę, chcesz mieć shulker boxy i tak dalej, możesz to kupić właśnie u mnie.
No. No. <laughs> No. No. O! No to gdzie to jest?
Zapraszam serdecznie, chodź, chodź, chodź. Chodźmy elytrą w sumie, będzie lepiej.
To jest bardzo przydatne. Ha, elektron, to taka daleka podróż.
Jest tam, na samym końcu! Dzień dobry.
Kurde.
Widzisz?
Halo?
A, o, a.
Tak się prezentuje. Budowałem go z bzykiem, no zajęło nam
Idealnie.
Ładne.
parę godzinek, ale jest git.
Ej. Parę, parę godzinek to budowaliście?
No z trzy, trzy razy bym tak
Parę godzinek.
Te logo jest ładne.
powiedział.
Logo jest ładne.
W sumie, no, tak jakoś.
A to jest autorskie, to jest w ogóle nie z neta akurat.
Mam pytanie.
No.
Czy jest one wzorow-, wzorowane Wojanowicami?
E, logo tak, logo tak, ale na Wojanowicach wybudowałem też autorsko, w sensie nie, nie ten. Nie patrzyłem na nic, nie?
Okej.
Ale zrobiłem takie same, żeby się kleiło.
Mogę wejść?
Jasne, że tak.
Mogę wejść?
No i co? Zapraszam serdecznie do sklepu, nie?
Zapraszamy, zapraszamy.
O.
Proszę się obejść tutaj, co prawda jeszcze nie można nic kupić, bo nie ma waluty, Dave.
A.
Ale jak będzie waluta, to będzie można kupować.
Rozgościć.
Mm, ale ładnie, ładnie, ładnie. Ten żyrandol jaki ładny, jak to wysoko.
Żyrandol, no.
A to co jest?
Żyrandole. A to jest taki Jan Matejko malował, nic nieznaczący obraz.
Obraz. Jan Matejko, że tak powiem.
Patrz, jak patrzysz na to, wyobrażasz sobie coś po prostu. Prawda, ja sobie nic nie wyobrażam, ale kreatywność.
Ja sobie wyobrażam, stary, kosiarkę, która kosi boisko. Widzisz to?
O!
Małe kosiarki. I one koszą
Mm.
A,
boisko.
Ja bardziej widzę nożyczki, ale no dobra, nieważne, <laughs> okej.
tak, tak, tak.
Nożyczki? Nożyczki to
Każdy może to
Jakie nożyczki?
nie widzę.
interpretować jak chce.
Aha, ja i takie mamy tutaj zato, zatowarowanie, trochę, że tak powiem, biedne.
A ja widzę głośność, taką głośność.
No nie, no
A poczekaj.
Dobra!
dopiero będzie, bo wiesz, że to teraz dopiero dodałem jakieś rzeczy.
Ale to co? E, Maro, ale co ty się tak...
Pierwszy dzień sklepu, a ty hejtujesz od razu, co?
E, Maro, ale co ty się tak rzucasz? To jest twój biznes, to, to kurde...
No i co z tego, ale ja pomagałem i mnie to po prostu irytuje, jak mnie jakiś taki y, zielony człowiek wchodzi i...
A, a zapłacił ci za tą pomoc, czy zjesmen dalej?
Co?
Ha!
Powtórz, powtórz to.
Zapłacił ci za pomoc, czy za, zjesmeniłeś tutaj ten budynek?
No zmieniłem i za pomoc, obydwa.
Dave, a dostanie, dostanie Dave bzyku kasy za to. E, Dave, e, jeżeli chodzi o rzeczy, to zatowarowanie jest na razie biedne, ale wszystko będę enchantował, żeby było w sensie jak najlepsze, nie?
Trzy dolki. A. No właśnie, właśnie, tak, bo wiesz, co by się przydało zenchantowane, bo zwykłe to tam walić, ale lewla nikt nie ma tutaj, to by się enchantowane przydało.
Żeby... Nie, po prostu patrzę na to w ten sposób, że wiesz, nikt nie będzie chciał już chodzić w normalnej zbroi, to wszystko będzie dosłownie zenchantowane na najlepsze, jakie się da, ale to będę powoli.
O, no, no i to mi się podoba, i o to chodzi.
No i wtedy będzie sprzedawał. No i plus wiesz, jakieś szalkerowe możesz elytrę kupić i inne, znaczy więcej rzeczy będzie jeszcze, tarcze.
Czekaj, czekaj, idę sprawdzić przebieralnię. Kurde, jaka duża.
No dwie. Patrz, masz tutaj kobietę i możesz patrzeć.
Damn! Ale tutaj widać!
No oczywiście, że tak. A co myślisz, kobieta się przebiera, no to od razu możesz chyba spojrzeć, nie?
Gigantix.
<laughs>
No i patrz, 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 jest przez dwie dziurki, nie?
No, <laughs> nie!
To jeszcze to będzie podskakiwał, a czwarty z tyłu, no to zapraszamy kobiety do
<laughs>
Żeby było przytulnie, jest, prawda, jakiś kominek.
przebieralni.
Co prawda tak przebieranek nie ma, ale żeby
Przyjemnie.
To jest za blok w ogóle.
było. No. A to jest ten, to jest glony podpieczone, czy jak to się nazywa. Tylko scalone w blok.
Tak, tak, tak. Jak ci się podoba ten design?
Mega. Ej, ej, nie, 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 powiem, powiem szczerze, że jest mega ładnie tutaj.
Niecodzienny.
Nie, jest bardzo ładnie.
Bardzo mi się podoba, że bardzo ci
Bardzo ci dziękuję, Dawidzie.
Nie, je, jest topka, je, jest topka.
się podoba.
Maro, sam to budowałeś?
No, budowałem to razem z Palionem, ale dzięki, że myślałeś, widzisz, że takie mam...
Ale nie, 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 wiesz dlaczego? Bo jak powiedziałem, że jest tu ładnie, to Paweł powiedział to, no, a ty Marek, dziękuję bardzo, więc tak myślę, że ty to wybudowałeś,
Nie no, razem, razem to
<laughs> Nie, razem.
budowałeś.
budowaliśmy, ale to wiesz.
Do, dokument jest na kanale, dokument jest na kanale.
Pier... Pierwszy raz mnie pochwaliłeś w połowie, o!
Okej.
No i co, Dave? Tutaj jest drugie wejście również z tego powodu, że ten mur zostanie rozwalony i będzie tu można również z drugiej strony
Nie, nie, ładnie, Maro. Tak, właśnie widzę, no.
Biedny mur.
wejść, nie?
Jezus święty, to jest ładnie. To mi się kojarzy z taką e, nowojorską budowlą.
<laughs> Nowojorską budowlą.
Tropikalną.
No ale jest przestrzennie, no jest przytulnie, znaczy przytulnie, no sklep nie.
Tak, bo jest... Nie, jest mega to duże. Ja myślałem, że wiesz, no kurde, sklep to będzie trzy razy mniejszy, a to jest naprawdę mega duże.
Nie, nie, to tutaj będzie naprawdę dużo rzeczy.
To jest większe niż mój domek.
Tu będzie dużo rzeczy, tu będzie dużo rzeczy.
To jest większe niż wszystkie nasze domki.
No.
To przecież...
Muszę podpracować do, do, do czasu, dopóki nie ma tych, yy, prawda, kasy i tak dalej. Pracuję nad enchantem i będzie kozak.
Okej, okej, no to będziemy wymieniać tutaj nasze ciężko zarabione talary.
No, dokładnie.
Mam nadzieję, że będzie warto, nie?
Talary.
<laughs> Talary. No dobra, no to co? To jest mój biznes, liczę, że jakieś pieniądze będą, jakiś zysk będzie.
Pesos.
<chuckles>
Każdy musi, widzowie, zrobić sobie biznes na Palionowie. Tak jest za wymóg do końca tego miesiąca i zobaczymy, co się będzie działo, bo na Palionowie będzie coraz grubiej. Trzymajcie się.